W Pampersie dokładnie.
To słuchajcie tego, nie, przepraszam was, to jest ważne. Kiedy Link przyjechała do Polski, mówię o mojej żonie pierwszej, i kiedy zobaczyła pracę panienki w Lidlu, powiedziała, że to jest skandal. Jak to możliwe? Dlaczego ta kobieta jest tak wykorzystywana? Dlaczego ona jest, wykłada towar, chwilę później myje podłogę, chwilę później znowuż wykłada towar, chwilę później siedzi na kasie i tak dalej, i tak dalej. I ona mówi, że jak to, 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 to dlaczego to tak się dzieje, że to jedna osoba powinna robić jedną czynność. I dla odwrócenia sytuacji, jak byłem w Chinach, no to widzę panienkę stojącą w markecie i ona obsługiwała klientów kupujących ananasy. Tam, żeby kupić ananasa, to nie tak jak u nas się wkłada do torby i się idzie. Nie, nie, nie. Tam panienka musi tego ananasa obrać, wydłubać te wszystkie wgłębienia, wyciągnąć ten środek, pokroić i dopiero wtedy w reklamówce to waży, nakleja cenę i idzie się z tym do kasy. I kiedy podszedłem do tej panienki, no to ona tak naprawdę podpierała ścianę i nic więcej nie robiła, bo nie było klienta. I to była ta jedyna czynność. I ta kobieta w Zhangzhou zarabiała około wtedy, to był rok dwa tysiące siedemnasty, grudzień dwa tysiące osiemnasty, styczeń, luty i tak dalej, no to ona wtedy zarabiała w granicach trzech i pół tysiąca juanów miesięcznie, a za tysiąc pięćset juanów w tym szesnastomilionowym mieście można było wynająć mieszkanie. W takim normalnym bieda trzydziestotrzypiętrowym bloku. Dla odwrócenia sytuacji klasa średnia w Chinach mieszka w domach o sześciopiętrowych, czteropiętrowych, pięciopiętrowych, nie wyższych. Natomiast biedni Chińczycy żyją właśnie w takich wielkich wysokościowcach. No i jak ona zobaczyła tą panienkę właśnie u siebie, że no co, no, no stoi i czeka na klienta, aż ktoś przyjdzie, kupi ananasa i to jest za cały dzień jej praca. I teraz przechodzimy do Polski. Na kasie, na zmywaku, na sprzątaniu, na wykładaniu, a na magazynie to jeszcze trzeba ten towar przyjąć, sprawdzić, poukładać, znowuż go wyłożyć, złożyć zamówienie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc taka jest różnica między wkładem pracy w Chinach chociażby, chociaż w Chinach się ciężko pracuje, żeby nie było, na przykład w markecie, i dlatego ona zarabiała tylko te trzy i pół tysiąca juanów, a polską, bied-, przepraszam, portugalską Biedronką, bo to nie jest polska, tylko jest portugalska Biedronka, w której no, na portugalskiego właściciela trzeba zarobić.